Myślałeś, że seria z teorii umarła? Spokojnie. Ten gość już dawno umarł, więc nie ma się czego bać. Chyba.
Każdy, kto miał styczność z countryballami, na pewno wie, że druga Rzesza w fandomie, nazywana inaczej Reichtangle, to prostokątna i tajemnicza postać z małymi oczami. Jego intencje są proste: mordować, znęcać i straszyć innych. Używa charakterystycznego niemieckiego słowa Anschluss, co oznacza po polsku przyłączenie, w tym wypadku cudzych terenów. To słowo jest bardzo rozpoznawalne przy Reichtangle, zwłaszcza na naszym głównym bohaterze serii, czyli Polandballowi. Dlaczego ukazano Reichtangle tak, a nie inaczej? I dlaczego terroryzuje Polskę w memach, pomimo tego, że od 1918 roku powinien wąchać kwiatki od spodu? Jeżeli zadałeś lub też zadałaś sobie te pytania, to dobrze trafiłeś lub też trafiłaś, ponieważ razem z Polish Tortoise'em, Dronkiem oraz Ghosty przybliżymy ten temat trzema teoriami o Reichtangle. Zapraszamy! Pewnie zauważyliście pewną zależność w odniesieniu do relacji Polandballa z Reichtangle. Schemat tego jest prosty. Polandball zauważa prostokątną posturę i zaczyna uciekać. Nawet samo słowo Anschluss przyprawia Polandballowi o dreszcze. Jesteście ciekawi, dlaczego tak jest? Podajemy wam argumenty, które przeanalizujemy.
Prawdą jest, że zarówno zabór niemiecki, jak i dwa pozostałe, czyli austriacki i rosyjski, były ciężarem dla Polaków. Nie dziwne, to przecież przez te mocarstwa Polska wtedy przestała istnieć na 123 lata, poza pewnymi wyjątkami. Mianowicie za czasów wyprawy Napoleona do Rosji zostało utworzone Księstwo Warszawskie, kierowane przez Francuzów. Po klęsce Królestwo Polskie, nazywane inaczej Kongresówką, stworzone w 1815 roku na mocy Kongresu Wiedeńskiego, nie było zależne od Francuzów czy też od Prus, tylko od Rosji. Tutaj zapala się alarm. W memach widzimy Polandballa uciekającego tylko przed Reichtangle. Nie ucieka przed Austro-Węgrami czy przed rosyjskim imperium. Jeżeli niektórzy jeszcze nie załapali, to podamy teraz ważny argument z historii.
W czasach zaborów zaborcy niemieccy i rosyjscy mieli przed sobą ważne dla ich władz priorytetowe zadanie, mające na celu wprowadzić ich język, kulturę i zwyczaje na niekorzyść ich polskich pachołków, czyli germanizację i rusyfikację. Już samo słowo wprowadzić, czy też synonim do tego uczyć się, informuje, że mamy swego rodzaju zaborczych nauczycieli, ale jest między nimi różnica, jeżeli chodzi o szkolnictwo, bo tego tyczy się teoria. Zacznijmy od szkolnictwa rosyjskiego, którego właśnie dotyczyła kongresówka.
Po upadku powstania styczniowego w 1864 roku Kongresówka oficjalnie przestała istnieć. Przyłączono na stale do Rosji i nazwano ten region krajem przywiślańskim. Na jego terenach kontynuowano rusyfikację, ale już ścisłą i na temat, co łatwo oddaje książka i jego adaptacja filmowa Syzyfowe prace. Wraz z fabułą dowiadujemy się, że w szkolnictwie rosyjskim istniał język polski, ale jako przedmiot nieobowiązkowy. Na jednej z takich lekcji nowy uczeń wyrecytował wiersz Reduta Ordona Adama Mickiewicza. Ale to nie o tym, wróćmy do teorii. A co ze szkolnictwem w zaborze pruskim, czyli terenami poza Królestwem Polskim czy też kraju przywiślańskiego?
Tereny z miastami Poznań i Gdańsk zostały zabrane w czasie kolejnych rozbiorów, a w 1815 roku utworzono dwie autonomie, Wielkie Księstwo Poznańskie i Prusy Zachodnie. Ich cel był prosty – zgermanizować tamtejszą słabszą szlachtę oraz na takiej zasadzie uczyć młodzików. Problem tkwił w tym, że dla tamtejszych Niemiec nie było czegoś takiego jak język polski. Nie został w ogóle wprowadzony nawet jako przedmiot nieobowiązkowy. Dla nich Rzeczpospolita, w ogóle Polska i jego język nie miały prawa istnieć w społeczeństwie. Jednak taki system narzucania obcej narodowości nie spodobał się pewnej grupie uczniów w mieście Września koło Poznania w 1901 roku, przez to, że jeden ze 118 uczniów jednej z klas dostał kary cielesne od niemieckiego nauczyciela za odmowę odpowiedzi w języku niemieckim na religii. Jak się okazuje, u Niemców w tamtych czasach rasizm językowy był normalny. Co prawda w kraju przywiślańskim było tak samo, ale taka częstotliwość kar była tam prawdopodobnie mniejsza niż u Niemców. Kto wie?
W takim przypadku, według takiej analizy, Reichtangle ma symbolizować tego zaborczego i złego nauczyciela, który przez swoje sposoby dawania kar znęca się nad Polandbalu, który ma symbolizować nie tylko zbuntowanych uczniów z 1901 roku we wrześniu, ale i polskich dzieci w zaborze pruskim, którzy marzyli o swoim wolnym języku, co tłumaczy memiczne ucieczki Polandballa przez Reichtangle.
Jako ciekawostkę warto jeszcze zwrócić uwagę na ślad wschodniej granicy II Rzeszy, zachodniej granicy Imperium Rosyjskiego oraz północnej granicy Austro-Węgier na obecnej mapie naszego państwa. Przyjrzyjcie się tej mapie. No właśnie. Najwięcej zajmuje Druga Rzesza.
W fandomie Country Balls pojawia się ważne pojęcie, jakim jest rodzina. Prawdą jest, że takie pojęcie mogłoby nie występować, ale uniwersum rządzi się swoimi prawami. Jednak co to ma wspólnego linia rodzicielska z kontrolowaniem umysłów? Już wyjaśniamy w pierwszym podpunkcie teorii.
German Ball miał na karku sporo obelg i skarg dotyczącego jego historii wyrządzonej przez jego przodków. W Newverse można odczytać, że jego poprzednicy robili bardzo złe rzeczy, ale to już wiemy z historii. Co prawda poukładał sobie życie jak na potomka przystało, to jednak nigdy nie przestał o nich myśleć. Tylko dlaczego?
Uważał swojego ojca za ideał, do czasu kiedy się nie zabił, a od swojego dziadka nauczył się, czym jest nienawiść, czy też władza totalitarna. Podporządkował się ideom spokojnego świata, czym to mocno podburzyło rasę aryjską.
Jednak skupiliśmy się raczej na więziach rodzinnych, ale o to chodzi, abyśmy mogli przejść do dalszych argumentów za tą mroczną osobowością. Z racji swojego gniewu pokazał swoją ukrytą potęgę i destrukcję w postaci swojego dziadka, Reichstagla, co było pokazane w jednym z odcinków od Arts Animation dotyczących niemieckiej apokalipsy. I jedna z osobowości przeobraziła się w ducha Reichstagla i zawładnęła umysłem swojego wnuka.
Jako ciekawostkę zauważmy, że w animacji naszego gościa Polish Tortoise obok Reichtangle pojawia się Trzecia Rzesza jako druga osobowość. On nie zagra głównych skrzypiec, co więcej, pojawi się po Reichtangle. Ponadto w No Idea Animation został ukazany anioł i diabeł sumienia w postaci Szwajcarii i Austrii, które są jednak osobowościami w świetle pozytywnym.
Tak więc owocem tej części teorii jest to, że osobowość w postaci ducha Reichtangle jest swego rodzaju manipulatorem German Balla, który, jak się okazuje, ma większą władzę nawet od III Rzeszy. Jako kolejną ciekawostkę można wspomnieć jeszcze o komicznym opętaniu German Balla. Kojarzycie tę scenę? Jedna z zagadek, która dręczy nas od jakiegoś czasu. Jak myślicie, Reichtangle go opętał?
Skoro dotarliśmy już do tego momentu, niektórzy po usłyszeniu teorii na ten moment pewnie zadali sobie w głowie teorię w teorii, mianowicie czy Reichtangle jest szatanem. Cóż, sam jego charakter jest demoniczny i zły, co stwierdza, że dąży do władzy absolutnej. To wszystko? Nie do końca. Przedstawiamy wam drugi podpunkt teorii.
Pamiętacie Onsbird? Tego czerwonego ptaka trzymającego w swoim plecaku narkotyki? W jednej z teorii zadaliśmy pytanie, czy Onsbird jest szatanem? Na tamten moment wydawało się, że rzeczywiście może tak być. Niestety, czas ją obalić. Argument na to, że Reichtangle jest szatanem, możemy wywnioskować z zachowania tego demonicznego i narkotycznego ptaka. Konkretnie z dwóch ostatnich filmów z sześcioodcinkowej serii o niemieckiej apokalipsy. W tej, nazwijmy to, pierwszej części występu Rosja z Omskiem uwalniają Onsbirda, wmawiając mu, że ma przeciwnika do rozwalenia. Kiedy okazuje się, że tym przeciwnikiem jest Reichtangle, powiedział, że nie będzie się z nim bił, ponieważ to jego kumpel. Jest w tym coś więcej, kiedy zaczyna rozwalać kolejne budynki, a co za tym idzie, sam swoimi dosłownie dwoma piórami zamienia niebo w piekielne sklepienie. Co za tym idzie, po interwencji Korei Północnej okazuje się, że jednak żyje i wszystkich potem wymordował.
No dobrze, ale co to ma wspólnego z teorią? Uwierzcie nam, bardzo dużo. Tu tworzy się trzeci podpunkt tej teorii. W głównej mierze będzie o Omskbird, ale jak się okaże, Reichtangle będzie głównym jego czynnikiem. Skoro przyjęliśmy, że Reichtangle jest szatanem, to można wywnioskować, że Omskbird to nie tylko przyjaciel, ale też jego pomocnik, co udowadnia ostatnie zniszczenie. W tym miejscu wykonuje to samo, co Reichtangle chciał zrobić od samego początku: zmanipulować, zawładnąć ich umysłami oraz wymordować. Takim sposobem zniszczyli świat, który teraz został opanowany przez zło, które wyrządzili.
Co ciekawe, w finałowej scenie kanał Arts Animations zobrazował, w jaki sposób Polandball ich pokonuje, dokładniej poprzez rozbicie pałki. Jest to nawiązanie do walki szatana i jego mrocznych sług z Bogiem, którym jest nie kto inny jak Polandball. Polandball był tego świadomy pod koniec, ponieważ dowiedział się o tym od swojego ojca, Rzeczypospolitej Obojga Narodów, czyli Rzeczpospolita Bal, jeżeli ktoś by nie wiedział. Pałka uwalnia anioły, które wyniszczają zło i w taki symboliczny sposób dobro zwyciężyło w sądzie ostatecznym.
Później mamy komiczną scenę, gdzie Polandball uderza Polandballa z przeszłości doniczką i tym samym znika. To ma z kolei symbolizować ingerencję Boga na świat, aby żadna krzywda się nie stała przez głupotę. Tak jak na przykład było z Noe, kiedy został on tylko z wierną ekipą wraz ze zwierzętami w arce podczas ingerencji Boga przez wielką powódź.
Ta teoria jest najkrótsza, jaką przedstawiamy, ale dająca nieco do myślenia. Kiedyś może zrobiłem o tym film w jednej z topek z teorii, ale jeżeli tak było, nie zaszkodzi wspomnieć raz jeszcze i przy okazji zaktualizować.
Tak jak wspominaliśmy przy pierwszej teorii, nieraz widzimy, że Polandball jest zaniepokojony, czy też bardzo strachliwy na widok prostokątnej postaci. W świecie tak zwanym in-universe wydaje nam się, że taki zabieg został wprowadzony celowo. Może to być przesadne, zwłaszcza jeżeli chodzi o teraźniejszość. Na czym więc polega problem?
Polandball wraca koszmarami do lat spod zaborów. I jakby tego było mało, wmawia sobie, że gdzieś w okolicy jest Reichtangle. Co prawda przy German Ballu jest spokojny, co może raczej obalić tę teorię. Mało tego, jego koszmarów z udziałem Reichtangle nigdy nie widzieliśmy. Do czasu.
Pewnej nocy poszedłeś spać. Nic nadzwyczajnego. Problem w tym, że śniło ci się, że byłeś Polandballem. Jaki jest w tym problem? Znajdujesz się w totalnej ciemności, która przyszła znikąd. Nie ma światła, którego można by było włączyć. To nie jest tak, że ktoś ciebie uwięził, tylko sobie tak wyobraziłeś. Nie? Może masz jakieś zakłopotane myśli, które nie dają ci spokoju? Szukasz odpowiedzi na dręczące cię pytania? Też nie. No cóż, próbowałem. Nagle słyszysz szmer za sobą, odwracasz się, dochodzisz do wniosku, że ktoś ciebie obserwuje. Masz wrażenie, jakbyś cały czas patrzył przed siebie niż na boki. W końcu jest ciemno. W ułamku sekundy słyszysz szept. Guten Tag. Myślałeś, że to German Ball jest gdzieś nieopodal. Chce ci pomóc, więc mówisz. Niemcy, to ty? Ale odwracasz się jeszcze raz. To był błąd. Duży błąd. Przed tobą znikąd stoi prostokątna postać z małymi psychicznymi oczami. Jest od ciebie 3 razy wyższa. Trzyma jakimś sposobem świeczkę. Wyglądem przypomina zwykłą świeczkę z XIX wieku, ale tak nie było. Świeci się innym kolorem, dokładniej morskim. Przypominasz sobie, że gdzieś już to widziałeś. Pewnie w piekle, ale nie jesteś do końca pewny, czy to z Minecrafta, czy też z innego snu, czy też koszmaru. Ale to nie ma znaczenia. On nadal stoi przed tobą. Nagle nachyla się do przodu o 40 stopni, a ty nie możesz uciec. Czemu? Odpowiedź jest prosta. Paraliż. A mówiłeś, że nie szukasz tu odpowiedzi. Jak się okazuje, tylko jedna odpowiedź przyszła do ciebie. Tą odpowiedzią jest Reichtangle, pogromca polskiego języka.
Nie możesz nic powiedzieć, a raczej chciałeś mu odpyskować, ale jednak tego nie zrobiłeś. Bez zastanowienia odebrał ci mowę, gorzej. Odebrał ci język. I to słowiański, twój, polski. Odpowiada ci prostymi dwoma słowami. Polen. Anschluss. Czekałeś na najgorsze, ale widzisz światło. Budzik ciebie obudził.
Czy można w takim wypadku przydzielić Polandballowi zespół stresu pourazowego? Cóż, dyskusję pozostawiamy już Wam. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Która teoria bardziej Was przekonała? Napiszcie w komentarzach. Dziękuję także moim gościom za pomoc przy tym materiale. Koniecznie do nich wpadnijcie. Do Dronka, który specjalizuje się w mappingu, do Polish Tortoise'a, który specjalizuje się w animacjach z Country Balls oraz do Ghosty, która specjalizuje się w animacjach z Country Humans i nie tylko. Ostatnio stworzyła projekt, w którym brałem udział. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę oraz suba po więcej takich materiałów. Dziękujemy Wam za oglądanie i siódemka.
Co było pokazane w jednym z odcinków od Arts Animation. <laughs>